No hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja znowu jestem ArtystaPisarz, a to jest Reksio, co zdziwieni, że tak szybko, nie? Dla tych, którzy oglądają na bieżąco. W poprzednim odcinku przenieśliśmy się tutaj do średniowiecza, spotkaliśmy Nostradamusa, który dał nam misję, żeby przenieść się w przyszłość i uratować świat od jakichś tam jeźdźców czasu, czy coś w tym stylu. I nie wiemy tylko, gdzie jest lej czasowy, dlatego od razu go o to zapytajmy.
A gdzie właściwie znajduje się lej, Nostradamusie?
Lej znajduje się w podziemiach siedziby zakonu ryżokitowców. Jest pilnie strzeżony.
O matko, toż te kompletne oszołomy na pewno nie pozwolą nam się zbliżyć do leja.
To oczywiste. Na szczęście istnieje sekretne przejście, z którego skorzystacie.
Mów dalej.
Na rynku stoi pomnik założyciela miasta Korybuta dość mocnego, pradziadka naszego króla. Przejście otworzy się, jeśli trzykrotnie stukniecie go w lewą stopę.
No dobra. To mamy jedno rozwiązanie. Czyli wiemy, gdzie jest. Zwróćcie uwagę na to tutaj, o to i to. To są, pojawiły się w Magiksie u dyrektora Mateusza rzeczy. Lecimy dalej.
I tak Reksio i Kretes ruszyli, aby trzykrotnie stuknąć w stopę pomnika króla Korybuta dość mocnego.
Para, pa, para. Jak ja lubię tą karczmę, taki fajny nastrój jest tutaj. Szkoda tylko, że nikt tu nie je, ale no, też fajnie. No. Pamiętacie, stryj Maćko, tak. No i witam was w Pizie. Pomnik króla jest, o proszę, tutaj. I nagle stukamy.
Puk, puk, stuk.
Raz.
Puk, puk, stuk.
I dwa.
A co to? Myślałem, że się otworzy tajemne przejście do podziemi. Co to za herb? No pewnie tego króla. Coś tu trzeba poprzestawiać na pewno. Ech, jak znam życie.
Ja oczywiście znam ten herb na pamięć, ale nie chciałbym wam zabierać frajdy.
Ech, nie.
Nie chciałbym wam zabierać frajdy, dlatego zapytamy Nostradamusa, gdzie możemy zobaczyć herb. Bo co to by było za przejście tutaj, ja od razu szczytuję wszystko i teraz już wpiszę kod.
No dobra, o co chodzi? Stuknęliśmy 3 razy w pomnik, a tam siut, jakiś dziwny herb się pokazuje, no i nie mamy pojęcia, co z nim zrobić.
A to ciekawe, podejrzewam, że musicie ułożyć herb Korybuta, żeby otworzyć przejście.
My też, tylko nie mamy pojęcia, co powinno być w tym herbie.
Niestety ja też.
No to klops.
<laughs>
Ale, obecny król ma przecież ten sam herb.
Jaki?
Nie wiem, musicie się albo jakoś do niego dostać i dowiedzieć, albo może popytać mieszczan.
No dobra.
Pewnie się zastanawiacie, dlaczego się zaśmiałem, jak powiedział, że on nie wie, jaki jest herb króla. Bo ja wiem, dlaczego on nie wie. I on wie, dlaczego ja wiem, że on nie wie. I on wie, że ja wiem, dlatego że on nie wie, że ja wiem, że ja wiem, że nie wiem. Dobra, coś pomieszałem. W każdym razie wiem, dlaczego on nie wie, jaki jest ten herb. Ale wiem, jak się tego dowiedzieć. Dużo rzeczy strasznie ostatnio wiem. Patrzcie, statki. To ładne jest to miasto. O, musimy wejść tutaj, na Zamek Królewski.
Reksio i Kretes wkroczyli na dziedziniec królewskiego zamku, gdzie właśnie trwały przygotowania do turnieju rycerskiego.
To jest Harold.
Dzień dobry.
Witam waszmościów. Jestem Herold Harold i od razu małe pytanko. Jeden z rycerzy nie dojechał na turniej. Akurat jego zamek jest oblegany przez Mongołów. Czy może któryś z panów nie zechciałby zająć jego miejsca w nadchodzących zawodach?
O matku, a co można wygrać?
Sławę, poważanie, szacunek i uznanie.
Wow. Ile pieniędzy.
Tam.
Ponadto zwycięzca dostąpi zaszczytu zbliżenia się do jaśnie nam panującego króla Gluttona VI Tłustego, ujrzenia go w pełnej krasie i poczucia bijącej odeń aury świetności.
Ale my nawet nie mamy rumaka.
Nie szkodzi, nie szkodzi. Mamy tu trzy zapasowe rumaki publiczne prosto od pługa. To jak będzie, he?
No nie wiem. Kret na koniu? To jakaś paranoja.
Jak się zdecydujecie, wybierzcie konia i o, tamtą furtką na wprost.
No dobra, zwróćcie uwagę, że tu jest twarz takiego kota. To będzie istotne. Znaczy, no dość istotne. Czyli co?
Ktoś chętny poturbować rycerzy kopią w szrankach?
Bierzemy udział w turnieju rycerskim.
Za chwilę następny turniej!
Właśnie takiej frajdy nie chciałem wam zabierać.
Może ten?
To jest... Imiona tych koni są ze starożytnej, Boże. Legendy o powstaniu Polski. I to jest Lech, Czech i Rus.
Koń publiczny Lech.
A to jest Lech.
Taki se pod każdym względem.
Co to będzie Czech, a to będzie Rus.
Może ten?
To idziemy. Bierzemy średniego i ruszamy.
Wybrawszy rumaka, Reksio ruszył stanąć w szranki, zaś Kretes w bezpiecznej odległości.
Kto to powiedział? Oto pierwszy ćwierćfinał, w którym zmierzą się.
Narrator, drogi Haroldzie.
W lewym górnym narożniku Reksio zwany Dzielnym Psem.
Turnieje rycerskie.
W lewym dolnym narożniku Bertolt Swawolny herbu Podlewa.
Patrzcie, jak śmiesznie miecz zakończony.
W prawym górnym narożniku Sędzisław Miernota z Ełku. W prawym dolnym narożniku Jan Nadobny zwany Borsukiem. Dwóch najlepszych rycerzy przechodzi do półfinału. Uwaga! 3, 2, 1, wio!
Nasi rycerze są generowani losowo z puli rycerzy. I w chwili, gdy do niego podjeżdżamy, musimy kliknąć... O, dokładnie tak zrobić. Musimy kliknąć spację, żeby przewalić z kopii. Oczywiście, jeżeli przebiegniemy w przeciwnych kierunkach. No i wiadomo, trzeba zabrać wszystkim życie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Parametry się różnią, zależy od tego, kto jakiego ma konia. To lider. O! Widzieliście to? O, ale dobry jestem, ale mi dobrze idzie. No. Pamiętam, że jak byłem mały, strasznie lubiłem te wyścigi. A największą moją zmorą był taki ciemno-czerwony koń, który ten rumak, który się nazywał Jan Kanty Dwa Bażanty. To jest w ogóle aluzja do świętego Jana Kantego. Znaczy Jana Skąd. O! Oberwałem. Znowu oberwałem, ale jestem słaby. Świętego Jana Skęt. Jest taka legenda o świętym Janie Skęt, że pewnego dnia, gdy wracał tam, nie pamiętam skąd on wracał, no i spotkali go rozbójnicy. I ci rozbójnicy go obrabowali, prawda, zabrali mu wszystko, co miał. Tyle było z mojego dobrego grania, nie? Zabrali mu wszystko do... O kurczę.
Jakiś czas później.
Przepraszam, przepraszam.
Zabrali mu wszystko, co miał, tylko on potem poszedł dalej, wstał, poszedł dalej, prawda, był poobijany i zobaczył, że w kieszeni ma jeszcze jeden grosik.
Czcigodny królu Bektonie, bekonie szósty, tłusty, ty. Oto przed tobą dzisiejszy czempion.
No i uznał, że on oszukał tych złodziei, bo oni chcieli go obrabować, zabrać mu wszystko, co ma, a został mu jeden grosik, więc wrócił się, poszedł do tych złodziei i oddał im grosik.
Leszko Brzuchaty herbu Kukuła. Możesz się teraz zanurzyć auto świetności naszego króla.
A oni się byli tak wzruszeni, że oddali mu wszystkie jego majątek.
Przepraszam, przepraszam.
Taka legenda.
Proszę, proszę.
Herb!
O, a tam widać króla.
Przypatrz się herbowi!
No, co dalej?
Tam widać króla.
I wystarczy.
Król jest świnią. I tak.
Bez sensu cię dopingowałem? To, że nie znam się na sporcie, jeszcze nic nie znaczy.
Spoko.
Cieszę się, że się zdecydowaliście wystąpić, ale bez konia nie da rady.
Dobra, to tym razem nie, bierzemy tego średniego.
Koń publiczny Lech. Taki serb pod tym względem.
Bo jak klikniemy na niego, to się on wybiera i potem możemy iść.
Wybrawszy rumaka, Reksio ruszył stanąć w szranki, zaś Kretes w bezpiecznej odległości.
To jest w ogóle aluzja polityczna do tego, że Polska jest taka średnia, a Czechy są słabe, a ruskie są bardzo mocne.
Kto to powiedział? Oto pierwszy ćwierćfinał, w którym zmierzą się.
No, z kim się zmierzymy?
W lewym górnym narożniku Reksio zwany Dzielnym Psem.
No to my, wiadomo.
W lewym dolnym narożniku Karol Świetny herbu Dwa Grzyby w barszcz. W prawym górnym narożniku Konrad Zadowolony herbu Zwłaszcza.
Zwróćcie uwagę na ich hełmy.
W prawym dolnym narożniku Leszko Brzuchaty herbu Kukuła.
Z brzuchatem się już mierzyliśmy.
Dwóch najlepszych rycerzy przechodzi do półfinału. Uwaga! 3, 2, 1, wio!
Dobra, ja się skupiam teraz na graniu. Może trochę mniej komentarzy będzie. No nie schodź na dół, nie schodź na dół, nie schodź na dół, dobrze.
Dobrze? Nieźle, pierwszy cios padł. Nie mamy się o co obawiać. Jak wpadniemy w te krzaki tam, to nic się nie dzieje, tylko tyle, że nam trochę czasu zabiera. Teoretycznie moglibyśmy siedzieć i nic nie robić, ale... Co to było? Ale wolę nie ryzykować. Wiadomo jest tak, że dwóch najlepszych przechodzi do półfinału, czyli mogą trochę poodpadać, a my wtedy ich rozwalimy. Teraz zrobimy taki myk, o. No! I co, znowu przegram? Znowu przegram? Jaki to ma sens? Ja nie chcę przegrywać. Ja chcę wam pokazać, jaki jestem dobry, a nie jaki jestem słaby. O, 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 przywaliłem mu, przywaliłem! Przywaliłem mu, widzieliście? Każdy może potwierdzić. I wleciałem w krzaki.
Konrad już nie taki zadowolony, zwłaszcza, że wyrżnął w siebie. 4-0.
O kurna, jak mnie uniknął.
Żegna frajera, 4-0.
Musimy go zniszczyć, musimy go teraz zniszczyć. Tak! No to już wygraliśmy. Znaczy przeszliśmy do następnego etapu. Niezależnie od tego, czy wygramy, czy przegramy. Kretes nas tam dopinguje, śpiewa.
I oto mamy zwycięzcę! A jest nim nie kto inny jak Leszko Brzuchaty herbu Kukuła. Do następnej rundy przechodzi również pobity, ale najsłabiej Reksio zwany Dzielnym Psem.
No. Bo już wam miałem do was iść.
Królu Gluttonie, szlachetne panie i panowie, oto pierwszy półfinał naszego turnieju, w którym w szranki staną w prawym górnym narożniku Reksio zwany Dzielnym Psem, w lewym dolnym narożniku Zbyszko Piec herbu Dwa Topory, Jeden Spory.
O, ktoś takiego samego koloru jak my. Tylko że szary. Z takim szarym paskiem tutaj o na dole. No niestety musimy tego wysłuchać, ja nie potrafię tego pominąć. Tego raczej się nie da pominąć. Piec. Widzicie pies.
W prawym górnym narożniku Przemko Rozbieżny herbu Pasieka. W prawym dolnym narożniku Leszko Brzuchaty herbu Kukuła. Dwóch najlepszych rycerzy przechodzi do wielkiego finału. Uwaga! Konie gotowe? Do boju!
Jakież ładne nawiązanie do rycerstwa polskiego. Takie ładne nazwy poetyckie. Czekaj, przywalimy mu. Sorry, lubię tak się czasem pośmiać. Taki mój szatański śmiech. To jeszcze była wersja lightowa taka. Ale jak się kiedyś zaśmieję tak na poważnie, to wiedzcie, że nie jest dobrze. O! Za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie, muszę to później robić. Muszę się trochę skupić, bo wypadniemy. Nie wiem, czy w tej rundzie też przechodzą dwaj, bo nie słuchałem go za bardzo, tego Herolda, Harolda, czy jak mu tam na imię. Dobrze! Za późno hamuję, muszę się trochę skupić na hamowaniu. Nie możemy niestety walnąć kości od tyłu. No chodź. Chodź, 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 chodź. Dobrze! Idealne wyczucie czasu.
Nie jest źle, mamy jeszcze sporo życia. Nie wiem, na jakich koniach oni jeżdżą, bo się nie przyglądam. O, ten jeździ na tym mocnym i dlatego tak oberwałem. O! Tego jak pięknie załatwiłem. Dobrze, dobrze, wyhamuj, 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 nie odwracaj się. Dobrze, ten żółty tam poszedł. Wyminęliśmy tego srebrnego, bo ja się go boję trochę teraz. A teraz zawrócimy nagle, zaskoczymy go. Dobrze! I chyba przechodzimy dalej, chyba już mamy zapewnione miejsce. To jeszcze tego żółtego jakby rozwalić, byłoby fajnie, by wam pokazał mój skill, ale nie sądzę, żeby dało radę. Jak ten czas szybko leci, już 12 minut. O, dobrze! Cały odcinek nam zejdzie na turnieju. Mam nadzieję, że wygram za tym razem. No chodź, no chodź, malutki, nie bój się. Nie bój się, ja ci nic nie zrobię. No i wleciałem w las. A nie, trochę nam zabiera ten las życia, ale tak malutko, minimalnie. No chodź. Spokojnie. My sobie popotatajamy, on się jeszcze zdąży odwrócić. Tak, nasz koń może być szybki, a może być i wolny. No. <laughs> To było żałosne. Przepraszam was, że musieliście to widzieć. Jak ty sobie wyobrażasz 4-0, Kretesie? Jak ty sobie wyobrażasz 4-0 w turnieju rycerskim? To albo wygrywasz, albo przegrywasz. O skubany, widzieliście go jak uciekł? Boi się mnie, a przestraszył się. Jak mu tam było? Kukuła? Herbu Kukuła? Coś w tym stylu? Przemko? Nie wiem. Przemko, no miałem kiedyś kolegę Przemka. Znaczy nadal mam, ale... Oberwał, oberwał, on oberwał? Chyba oberwał, on miał mniej życia. No ja jestem liderem, Kretesie, ja jestem liderem. No ja nie wiem! To zakończmy tą rundę po prostu, niech on mnie zabije, albo ja go zabiję. Albo niech las mnie zabije, niech ktokolwiek się zabije, byleby ta gra się już skończyła. No to nie ma co odwlekać tej rundy, żółty. A ja zrobię tak, o. Będę inny. Ja będę biegł w drugą stronę niż on. O, i teraz. Teraz będzie dobrze, teraz go dopadniemy. Już nie ma szans, albo ja, albo on. I to będzie raczej on. No i to był on.
Oto mamy zwycięzcę! Patrzę, patrzę!
Tak, to Leszko Brzuchaty herbu Kukuła.
Błagam, żebym przechodził dalej.
Do następnej rundy awansuje również nieco pogięty zdobywca drugiego miejsca, Reksio zwany Dzielnym Psem.
Dobrze. Sam jesteś pogięty.
Nadeszła pora na wielki finał. Skupcie więc wzrok, mości panowie i wać panny też, bowiem za moment wyłoniony zostanie dzisiejszy wielki czempion.
Czyli teraz musimy wygrać. Teraz musimy wygrać.
W finale zmierzą się tak dzielni rycerze jak w lewym górnym narożniku Reksio zwany Dzielnym Psem, w lewym dolnym narożniku Bertolt Swawolny herbu Podlewa, w prawym górnym narożniku Herman Ciężki herbu Wodociąg, w prawym dolnym narożniku Leszko Brzuchaty herbu Kukuła.
Szkoda, że miniatury nie pokazują, czy jakiego koloru konia. No dobra. Bertolt. O, Wodociąg ma fajny hełm.
Przypomnę, że wielki czempion dostąpi zaszczytu poczucia bijącej od naszego króla aury świetności.
No to lecim.
Uprzęże uprzężone? To naprzód!
Za Narnię i za Aslana! I oberwał wodociąg.
I skopi mu!
Tego żółtego, bo ten żółty mnie wkurza. Wkurzał mnie tak w poprzednim odcinku mnie wkurzał. Znaczy w poprzednim <laughs> odcinku, w poprzedniej rundzie.
To musiało boleć.
O! No i tyle było z mojego planu przewalenia żółtemu. Zaraz rozwalimy niebieskiego, czerwony jest na cieniutkim koniu. Już pół życia nam zabrali. A ten żółty jest dobry. Ja pierniczę.
4-0. I Reksio żegna frajera.
Ojej, oszukał mnie. O, jeszcze zdążyłem żółtemu zarąbać. Ja nie mogę teraz przegrać. Ja nie mogę teraz przegrać.
Domu, do domu. Ziemia Także Herman Ciężki powalon.
Ja nie mogę przegrać! O, niebieski padł. To teraz ja może poczekam, pouciekam trochę.
Kto liderem jest? Kto liderem jest?
Muszę uciec żółtemu, muszę uciec żółtemu. Nie, nie, nie! Dobrze!
I skopi mu!
Dobrze, może na drugim miejscu też da się zobaczyć ten hełm. Nie, słuchajcie, to nie będzie miało sensu, jeżeli teraz ten.
Kto liderem jest?
Dobrze.
Żegnamy Bertolda Swawolnego.
No i teraz mamy przesrane, bo ten żółty jest masakrycznie mocny. Jeden jego cios i ja leżę. A jest też skubany dobry. Dobra, jeżeli będę miał drugie miejsce, to po prostu... Jeżeli będę miał drugie miejsce, to też bierzemy, normalnie wpisujemy na cheatach hasło bez żadnego grania w turnieje głupie. Ale jest szansa, że wygramy. No, trzymajcie za mnie kciuki, może się uda.
Chyba wygrałem!
Chaty pofrunął niczym kuku.
Wygrałem!
Jakiś czas później.
Widzicie herb właśnie.
Przepraszam, przepraszam.
Czcigodny królu Gluttonie, bekonie, szósty, tłusty, ty.
Ja go znam na pamięć, ale wy się przepatrzcie.
Oto przed tobą dzisiejszy czempion. Reksio zwany dzielnym psem.
Ale głupi jest ten król. Boże.
Rycerzu, możesz się teraz zanurzyć w aurze świetności naszego króla.
To jest aluzja tego, jak beznadziejni byli kiedyś królowie.
Przepraszam, przepraszam. Herb! Przypatrz się herbowi!
O chyda.
No, co dalej?
No widzę herb.
I wystarczy.
No dobra, widzieliśmy herb, lecimy dalej, nie ma co.
No, Reksiu, przyjmij gratulacje całego klubu kibica. To było coś.
Klubu kibica chyba jednoosobowego. W ogóle ładna tam była ta trawka. No to wpisujemy kod.
Co to za herb?
Proszę. Tu było niebieskie, tu było żółte, tu było czerwone.
No, pewnie tego króla. Coś tu trzeba poprzestawiać na pewno. Jak znam życie.
Zaraz, nie. Teraz tak, to idzie tu. To idzie tu. Spokojnie, ja mam plan. I to jest plan genialnie przemyślany w najmniejszym celu. Doskonale wiem, jak to zrobić.
To tu.
Och, kochają te łamigłówki logiczne w Reksiu, po prostu je kochają. Jeszcze jakby to jakieś szybsze było. Ja nie wiem.
Tak. O. Może tak. O.
Oj, oj.
O.
Nie podoba mi się to. A nie, będzie. Chyba będzie.
Może tak.
To musi iść tu. To musi iść tu. To musi iść tu.
To tu.
To musi iść tu. Oj, trochę chyba jeszcze pokręcimy, bo to musi iść teraz tu. To musi iść tu. To musi iść tu i teraz musimy przejść całe koło dookoła.
Może tak.
Nie, jak widzicie inny sposób, to napiszcie mi w komentarzu, że był inny sposób tego przejścia.
Może tak. To tu.
Ja nie widzę, musimy przelecieć wszystko dookoła. Bądźcie cierpliwi, bracia.
Tak.
Cierpliwość jest potęgi klucz. Ojej, ostatnio skończyłem czytać książkę genialną po prostu. Znaczy, jak ktoś lubi takie rzeczy, bo to była taka bardziej teologiczna, ale też z filozofią, no i taka normalnie przygodowa też. To była książka pod tytułem Perelandra, druga część trylogii kosmicznej Lewisa.
To tu.
Kojarzycie Lewisa, nie? C.S. Lewis.
Może tak.
To był autor opowieści z Narnii między innymi. No właśnie, więc on poza opowieściami z Narnii napisał właśnie trylogię kosmiczną. Takie świetne książki opowiadające o pewnym lingwiście, Profesorze z Cambridge, którego kolega zbudował statek i którym polecieli na Marsa.
To tu. Może tak.
I się okazało, że na Marsie jest zupełnie inaczej niż we wszystkich tych w ogóle wyobrażeniach, jakie są. I w drugiej części właśnie poleciał na Wenus. Tym razem już nie za sprawą kolegi naukowca, notabene ten naukowiec potem stał się zły, w pewnym sensie.
To tu. To tu.
Ale za pomocą takiego jednego ducha.
Może tak.
Takie naprawdę bardzo przesiągnięte Bogiem. Takie, nie wiem, jak ludzie nie lubią Boga, no to wasz jest problem.
Tak.
Ja lubię Boga i mi się bardzo podobało. No i mamy herb.
Naraz coś zgrzytnęło wewnątrz pomnika i oczom i goglom naszych bohaterów ukazały się...
Schody do podziemi. Nareszcie.
Ta nie wie, co się dzieje. Idziemy. O, to jest labirynt. No to jeszcze przejdziemy ten labirynt. A no tak, pamiętam już go. On nie jest trudny. Tylko trzeba uważać na bazyliszka, który zamienia w skałę. Notabene kolejne nawiązanie do Polski, chociaż jesteśmy w Pizie. Jakby ktoś nie rozpoznał wieży z poprzedniego odcinka i nie słuchał komentarza. Co jest mało prawdopodobne. Nie, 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 nie. Gdzie jest klucz? Gdzie jest klucz? Wiem, że bazyliszek miał klucz. O kurczę. No i teraz jak zostanie zamieniony w kamień, to musimy podejść.
Kretes stanął jak wryty. Reksio musiał przekraść się do przyjaciela i wlepnąć go w
No właśnie, o, tu jest klucz.
No i co my mamy zrobić z tym tałatajstwem?
No jak co mamy zrobić? Otworzyć drzwi, do tego służą kluczem, jest logicznie, Kretesie. I teraz pająki.
Pająki bawił się w wesołego berka podziemnego. Kto trzy razy został berkiem, odpadał z gry.
Raz Reksiem oberwaliśmy, ale tylko raz. To wszystko przez to, że mi się śpieszy. Naukowcy amerykańscy odkryli, że najskuteczniej jest, najfajniejsze są filmiki na YouTube, jak trwają 20 minut, a my już przekroczyliśmy 20 minut. Więc wchodzę do labirynta i kończę grę. Znaczy wychodzę z labirynta, o. No.
I kolejne drzwi stanęły otworem.
Biedny Kretes. No i jesteśmy.
No, udało się.
I to jest odpowiedni moment, by zakończyć ten odcinek. W następnym odcinku mówiłem, że w poprzednim odcinku mówiłem, że w następnym udamy się do przyszłości, a tymczasem tylko pojeździliśmy na koniu. No nic, w następnym odcinku udamy się do przyszłości już na pewno na 1000 miliardów, biliardów procent. No i będą tam się działy różne fajne rzeczy. Zobaczycie, zapraszam was bardzo serdecznie. A do tego czasu pokój nad Izraelem.